Bywa, że na drodze przez utratę i żałobę pojawia się doświadczenie rozpaczy, takiego stanu beznadziei, pustki. Bywa, że wielu z nas w nią wpada, spada w jej głąb. Jakbyśmy szli w ciemnościach i, i wpadli do kanału, z którego ktoś nieżyczliwy ukradł pokrywę. W ułamku sekundy kończy się nasza droga, spadamy, uderzamy o nieprzyjazne dno, łamiemy sobie kości. Leżymy tam jakby bez życia, samotni, oszołomieni. Bezskutecznie próbujemy się wydostać, jak zobaczcie, za jakie porównanie, jak nieraz ktoś zastawi sidła i takie bezbronne stworzenie próbuje się uwolnić. Pamiętam, jak pewien mężczyzna opowiadał mi, że kiedy ogarnia go stan rozpaczy, wówczas próbuje wyobrazić sobie, że na samym jej dnie czeka na niego Bóg. Mówił tak: spadam w przerażającą pustkę, w najgłębszą ciemność. Oswajam się z paniką i lękiem. Wyrównuję oddech. Wówczas zwolna ogarnia mnie spokój. Mówię sobie, spadam to spadam. Nic nie mogę z tym zrobić, nie mam na to wpływu. Przestaję walczyć z grawitacją. Wyobrażam sobie wówczas otwarte ramiona Boga, który chwyta mnie i przygarnia. Mówię sobie, że skoro Bóg jest wszechobecny, to jest również i w rozpaczy, na samym jej dnie. Tak, bardzo głębokie doświadczenie. Rozpacz to bardzo ludzkie e, doświadczenie, uczucie. <clears throat> Tylko Bóg jest wszechmogący. Tylko On jest w stanie wszystko udźwignąć i wszystko pokonać. My jesteśmy ludźmi. Często brak nam i odwagi, i siły. Bywa, że popadamy w rozpacz. W takim stanie człowiek bywa bezsilny i bezbronny. Jedynie wiara podpowiada nam w tym stanie, że Bóg trzyma nas w objęciach, choć tego wcale nie czujemy. Zawsze, zawsze możemy zaufać nadziei wbrew nadziei. Możemy spróbować poczuć uścisk ręki kochającego nas Boga. Boga, który wszystko rozumie, także ten stan. Boga, który nie gorszy się nami, nie ocenia nas, nie krytykuje i nigdy nas nie odrzuca. To właśnie wiara podpowiada nam, że Bóg jest większy od rozpaczy i od przerażającej pustki.
W rozpaczy tak naprawdę nie mamy już nic do stracenia. Możemy tylko spadać w coraz większą ciemność lub uchwycić się wyciągniętej ręki Boga. Bóg potrafi spadać z nami po to, aby nas unieść ku górze, ku nadziei, ku światłu. Bywa, że czeka na nas na dnie tej rozpaczy, bo jest wszędzie. W każdym ludzkim cierpieniu, w każdym bólu, żalu. Ale wiem, że ludzie w takim stanie bardzo rzadko to czują. Może nawet to wiedzą, może to rozumieją, ale tego nie czują. Więc warto poddać się temu stanowi, jakby wejść w paszczę lwa, jakby pozwolić, żeby to nas ogarnęło. Bo bronienie się przed rozpaczą może, może powodować, nie musi, ale może powodować jej powiększanie, generowanie tego doświadczenia. Dlatego czasami dobrze jest wejść w głębię jakiegoś doświadczenia, by je pokonać. Się mówi, że nie taki diabeł straszny, jak go, jak go malują. Nieraz myślę, że jeżeli nasza rozpacz jest przepastna, to co stoi na przeszkodzie, by pozwolić Bogu tylko na jedno, aby On nas uniósł. Spróbujmy poddać się Jego woli. Woli, która zawsze jest miłością. Yy, tak się zastanawiam, co może uczynić leżący na polu bitwy ciężko ranny żołnierz. No, może poddać się tym, którzy przyszli po niego. Pozwolić wziąć się na ręce, aby inni, którzy w tym momencie mają siłę, zanieśli go w bezpieczne miejsce i udzielili niezbędnej pomocy. Ale czasami łatwiej jest udzielać pomocy, niż z niej korzystać. korzystać. Rozpacz to też warto podkreślić głęboko, głęboko duchowe doświadczenie, bo wszystko dzieje się we wnętrzu człowieka, w sercu i umyśle, w duszy toczy się wojna. Wszystko jest pozbawione nadziei i sensu. I życie, i śmierć, i nawet ta czarna pustka.
I jeszcze taka może jedna refleksja, że gdy spadamy, gdy spotykamy ludzi, w których serce wlała się rozpacz, ten mrok, bądźmy przy nich jak taki łagodny powiew wiatru. Nie udowadniajmy na siłę sensu. Myślę, że wszystko, co możemy zrobić, to być i słuchać, obserwować, pytać o potrzeby. Nie pionizować zbytnio, zbyt szybko człowieka, żeby się nie stało tak jak we wcześniejszej opowieści z kobietą, która upadła, podnieśli ją i ona zaraz jeszcze raz upadła i jeszcze mocniej się potłukła. Taka historia się nie powtarzała. Ludzie w stanie rozpaczy yy, sami nie potrafią wyciągać często ręki o pomoc, ale to my możemy ich konfrontować, kontaktować ze specjalistami. I też bywa, że ludzie w stanie rozpaczy targają się na własne życie. Nie dlatego, że nie kochają życia. Nie dlatego też, że buntują się wobec Boga. Wszystko, co im towarzyszy, to pragnienie pozbycia się przemożnego cierpienia, któremu na imię właśnie rozpacz. Jak musi boleć życie, że człowiek nie chce żyć, nie chce cieszyć się tym jednym z największych darów, jaki otrzymał za darmo, jakim jest dar życia.